Z Ewangelii według świętego Jana. Jesteśmy potomkami Abrahama i nigdy dotąd nie podlegaliśmy nikomu jako niewolnicy. Tak mówią yy, Żydzi, którzy yy, żyli ówcześnie z Jezusem, i w każdym słowie tego zdania jest kłamstwo. Oni po pierwsze już wielokrotnie w swojej historii byli poddani w niewolę, po drugie aktualnie są w niewoli rzymskiej, a po trzecie poddani są głębokiej duchowej niewoli. Ale tak to właśnie jest z niewolnikami, że nie znają prawdy o sobie i próbują innych co do swojego stanu, swojej kondycji okłamać. Do zobaczenia jutro.